To co?
Zaczynamy.
Niepłodność, część trzecia.
Jedziemy.
Witamy Was serdecznie. Ehm, tak jest.
Action Station Go.
Dwie części mamy już za sobą. W ostatniej e, troszeczkę odnieśliśmy się do świata zwierząt, do którego, do królestwa, tak jest, do którego czy chcemy, czy nie chcemy, należymy.
Do Królestwa Zwierząt, gromada ssaków.
E, zobaczyliście, jak to wygląda e, właśnie kwestia dbania o tą płodność, między innymi u, u zwierzaków e, i tych hodowlanych, i nie tylko.
Tak.
E, natomiast teraz już przejdziemy mm, do nas, do ludzi, tak?
Do ludzi. Do rodzin ludzkich. Tak.
Więc e, do tego, jak to wygląda e, u nas, tak na dobrą sprawę.
Sprawa taka jest. Jesteśmy tym, co spożywamy i przyswajamy. Jeżeli przyswajamy chłam, to jesteśmy chłamowaci. Proste. Jeżeli przy, przy, spożywamy pokarm najlepszej jakości, czysty i tak dalej, to też nasze ciała są czyste. Wszystkie komórki, łącznie z komórkami yy, tymi, no, yy, rozrodczymi, czyli jajeczko, plemnik i te wszystkie, wszystkie mechanizmy prawidłowo funkcjonują po prostu.
Mhm.
Wszystkie funkcje organizmu są odpowiednio zachowane. Więc jest bardzo ważne, słuchajcie, żeby do, do e, momentu poczęcia się właściwie przystosować. Są kultury dalekowschodnie, ja mam na myśli przede wszystkim takich bogatych ludzi, gdzie po, do poczęcia dziecka to nie dochodzi sobie tak o byle jak. Yy, Przyszli rodzice są odpowiednio odżywiani, to wszystko się odbywa w odpowiedniej atmosferze, przygotowanie wielomiesięczne, nikt ich tam nie stresuje, to ma być taki wydłużony miesiąc miodowy i tak dalej.
Czyli wręcz rytuał, można powiedzieć.
Rytuał, tak. Bez stresów, bez jakichś głupich, nędznych wiadomości z telewizorni, tu katastrofa, tu zabili, tu covidy i tam nie wiadomo co i wszyscy w strachu i ja teraz mam zapładniać, ewentualnie do, doprowadzić do poczęcia, tak? Bzdura. A więc chodzi o to, żeby się do tego przygotować. A więc również cały mój umysł, moja psyche w ogóle, mój duch, moja dusza mają się do tego przygotować. Stykają się później dwie elektromagnetyczne matryce, bo jesteśmy elektromagnetyczni, a w zasadzie elektroniczni. Jeżeli dochodzi do połączenia, do stosunku płciowego, tak się fachowo to nazywa, strasznie nie lubię tych stosunek płciowy. Na odmiennym biegunie bara-bara, czy jakieś tam inne historie.
Ter- terminologia prawie jak z sądu.
<laughs> Z sądu, tak? Więc to jest pewien akt stwórczy. I ten akt stwórczy też powinien odbywać się też nieprzypadkowo, w odpowiednich warunkach. Powinniśmy być dożywieni, oczyszczeni i cieleśnie, czyli fizycznie oczyszczeni. Nasze ciała mają być czyste i mamy być czyści duchowo.
Odstresowani, ze spokojem. W tym momencie chodzi o pełną jakość tego aktu poczęcia. To nie może być takie sobie jednorazówka, byle jak, byle gdzie i tak dalej. Bierzemy odpowiedzialność za rodzące się życie, za powstające w ogóle życie, bo to życie rodzi się nie w tym momencie, kiedy powiedzmy z łona kobiety już dziecko po prostu wychodzi, tylko w tym momencie, kiedy dochodzi do poczęcia. To jest początek tego życia, cudownego życia i do tego trzeba się w odpowiedni sposób przygotować. I jak będą przygotowani rodzice, zarówno mama, jak i tata, panowie jesteśmy za to odpowiedzialni, takie będzie również ciało, umysł, psychika dziecka. Później w trakcie ciąży również mama nie powinna oglądać tych idiotyzmów, o tu w telewizorni, czytać głupot, jakiś plot i tak dalej. Słuchać dobrej muzyki, relaksacyjnej muzyki, muzyki wielkich mistrzów, Händla, Vivaldiego, Brahmsa i tak dalej, tego typu muzyki, bo to wpływa na struktury wodne naszego organizmu.
Tak.
Słuchajcie, teraz dalsza sprawa, karmienie. Mleko mamy. Przecież wiele lat temu kuto, nie, kobieta nie powinna w ogóle karmić, bo to jest takie niehigieniczne i w ogóle. Dzisiaj mamy u nas yy, masę ludzi yy, na, w ławach rządowych, każdy ma yy, w ustach Bóg, honor i ojczyzna, ale jeżeli kobieta karmi publicznie, no nie musi oczywiście epatować gołą piersią, ale tam przykrywa, to jest wielkie bezobrazje, jak to Rosjanie mówią. Przecież to jest jakaś głupota w ogóle. Co wy ludzie macie w tych głowach natkane. A więc wracając do rzeczy, trzeci odcinek, gdzie pokażemy jeszcze troszeczkę po prostu różnych liczb i tak dalej, jednocześnie skupimy się na tym, co trzeba zrobić, żeby odpowiednio przygotować się do aktu poczęcia w ciągu kilku miesięcy. Podamy konkrety, co należy brać, jakie substancje, omega trzy, jakie witaminy i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony mamy kompleksowy program zdrowia, który już nami się już sprawdził, opracowany przez czeskich lekarzy i na tym programie dziewczyny, oczywiście warunek, powinien mieć chłopak, czyli i przyszły ojciec, i przyszła mama, równolegle przez dwa trzy miesiące zastosować program, doczyścić organizm, odkwasić go, dożywić komórki i jest, jest piękny efekt.
Także faceci chowamy dumę do kieszeni i sobą również się zajmujemy.
Tak. Macho to możemy być przy piwie zazwyczaj jesteśmy, a czy naprawdę tacy macho, to nie jestem pewien. Działamy? Wszystko? Znaczy nie działamy w tym sensie, o którym my mówimy, tylko yy...
Myślę, że tak. Przeraziłeś mnie w tym momencie.
Boże Święty, nie było obiektów działań.
No właśnie, zapomnieliśmy.
No nie było. Dobra, ma, mia, miałem na myśli jedynie to, żeby pokazać wam, kochani, już tą prezentację.
<laughs>
Tylko o to miałem na myśli. A co ty miałeś na myśli?
To chyba, że tak.
Bo jeżeli ty miałeś na myśli to, co ja miałem, miałem, to ty jesteś zboczeniec.
Prezentacja.
Pogubiłem się.
Dobra, nieważne.
<laughs> Słuchajcie, tak jak w drugiej części mieliśmy dla Was prezentację, tak samo w tej części również, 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 również będziemy mieli prezentację, także
<laughs> Prezentacja będzie. No więc trzymajcie się. Trochę mi się to kojarzy. A nie, nieważne z czym to się kojarzy.
zapraszamy Was serdecznie na prezentację. Do zobaczenia, cześć!
Wszystkiego najlepszego. Cześć, trzymajcie się. Jak można rozwiązać problem z niepłodnością? Część trzecia. Mówiliśmy w części drugiej o tym, w jaki sposób można rolnicy sobie radzą z niepłodnością, czy w ogóle z problemami płodności w świecie zwierząt. Powiedzieliśmy już sobie, że podstawowym czynnikiem wpływającym na płodność zwierząt jest oczywiście prawidłowe żywienie. Powiedzieliśmy również sobie, że to, to dotyczy również ludzi, dlatego że należymy do królestwa zwierząt i do gromady ssaków, a więc jesteśmy bardzo podobni. I powtórzmy po raz trzeci. Sposób odżywiania się w rodzinach ma wpływ na płodność przyszłych rodziców, na zdrowie i samopoczucie dziecka, począwszy od wielu miesięcy przed poczęciem, przez pierwsze lata życia, jak i później. Wiemy, że w Polsce mamy epidemię niepłodności, a przecież przebieg zapłodnienia w jednakowym stopniu zależy od jakości komórki jajowej, jak i jakości plemnika. I jak powiada doktor Wojciech Skierka z laboratorium Gyncentrum Clinic w Katowicach, to, co trafia pod mikroskopy specjalistów, jest w większości niedoskonałe. Już rzadko widzimy nasienie idealne. Niemal zawsze któryś z parametrów jest poniżej normy. W ciągu ostatnich trzydziestu lat jakość spermy pogorszyła się o siedemdziesiąt pięć procent i wciąż maleje. Panowie, nie jesteśmy tacy macho, jak nam się po prostu wydaje. Po prostu mamy problemy. Zawartość plemników w jednym mililitrze ejakulatu, czyli w jednym centymetrze sześciennym, spadła w ciągu ostatnich tych trzydziestu lat z sześćdziesięciu milionów plemników do zaledwie piętnastu. Ejakulat przeciętnego Polaka zawiera od trzech do pięciu razy mniej plemników niż nasienie Fina czy Kanadyjczyka. Kiedy liczba plemników w jednym mililitrze ejakulatu, powtórzmy, jeden centymetr sześcienny, jest zbyt niska, męskie komórki giną albo w ogóle nie docierają do komórki jajowej. Zapładnia ją tylko jeden plemnik, ale wcześniej jajo musi otoczyć kilkadziesiąt plemników, by zainicjować zapłodnienie.
Na co powinniśmy uważać my, czyli panowie? Na jakość spermy źle wpływa nieprawidłowy sposób odżywiania się, czyli żywność wysoko przetworzona, prowadzący do nadwagi i otyłości, siedzący tryb życia, noszenie zbyt obcisłych spodni, które prowadzi do przegrzewania się jąder, a to szkodzi plemnikom, używki, toksyczne działanie wielu leków, promieniowanie elektromagnetyczne i rentgenowskie, a więc częste trzymanie laptopa na, na kolanach, trzymanie telefonów komórkowych w kieszeniach spodni. Dalej, cukrzyca i towarzyszący jej stres oksydacyjny powoduje zaburzenia funkcji płciowych u mężczyzny, prowadzi do impotencji, prowadzi również do obniżenia się potencjału zapłodnieniowego, czyli obniżenia ruchliwości plemników, ich koncentracji, zmiany w morfologii, patologii składowych plazmy nasiennej. Dochodzi także do obniżonego stężenia testosteronu. I niezależnym czynnikiem ryzyka dla ciąży jest nadwaga, ponieważ może przyczynić się do skrócenia wieku ciążowego płodu w stosunku do jego dojrzałości. Na co powinny z kolei uważać panie? Na toksyny przede wszystkim, a więc lakiery do paznokci, farby do włosów. Tak, farby do włosów wchłaniają się poprzez włosy, wpływają na działanie nerek, a jak mówi medycyna chińska, która liczy sobie kilka tysięcy lat, nerki to jest ojciec i matka wszelkich chorób. Wyczerpanie nadnerczy w wyniku na przykład stresorów, stresogennego, stresogennego działania doprowadza do zaburzeń całego organizmu. Dalej, środki higieny osobistej, substancje w papierosach powodują zaburzenia hormonalne. Dalej, zbyt intensywne ćwiczenia fizyczne mogą zaburzyć cykl owulacyjny. Leki antydepresyjne, przeciwwymiotne podwyższają poziom hormonu prolaktyny. Powoduje to zaburzenie miesiączkowania, bolesność piersi, trudności z zajściem w ciążę. Niewłaściwy ubiór, odzież syntetyczna, obcisła, typu stringi, rurki, sprzyjające powstawaniu stany, stanów zapalnych narządów rodnych. Dalej, niedowaga, niskie B M I, B M I, czyli wskaźnik masy ciała, oraz zbyt niski poziom tłuszczu wewnętrznego wskazują na niedobory leptyny, hormonu głodu i sytości, a to powoduje zaburzenie miesiączkowania. Nadwaga z kolei negatywnie wpływa na pracę układu hormonalnego, pogarsza kondycję jajników, wpływa na wystąpienie zespołu policystycznych jajników. To jest najczęstsze zaburzenie kobiet w wieku rozrodczym i jedna z głównych przyczyn problemów z zajściem w ciążę. Może także nadwaga przyczynić się do skrócenia wieku ciążowego płodu w stosunku do jego dojrzałości.
Co to jest zespół policystycznych jajników i przy okazji również torbielowatość? Otóż przyczyną policystycznych jajników są zaburzenia hormonalne mające negatywny wpływ na funkcjonowanie jajników. Dojrzewająca komórka jajowa nie wydostaje się do jajowodu, nie może dojść do zapłodnienia. Pęcherzyki jajnikowie, jajnikowe obumierają i zmieniają się w małe torbiele. Jakie są objawy zespołu policystycznych jajników? Przede wszystkim nieuzasadnione tycie, skąpe lub nieregularne miesiączki, nasilony trądzik, nadmierne owłosienie na twarzy, udach, pośladkach, plecach, okolice bikini. Nazywamy to hirsutyzmem, nadmiernym owłosieniem. Przerzedzone włosy, nadciśnienie, podwyższony poziom cukru we krwi, mikrotorbiele w jajnikach widoczne na U S G, kłopoty z zajściem w ciążę, co zrozumiałe. Trzeba tutaj również powiedzieć o wpływie leków na płodność. Leki mogą zmniejszać liczbę i jakość plemników, obniżać stężenie hormonów płciowych, powodować spadek aktywności spermatogenezy u mężczyzn. Przykładowymi lekami są na przykład metotreksat stosowany przy łuszczycy, R Z S, nowotworach, cyklofosfamid przy nowotworach, azatiopryna w handlu jako imuran i azatioprynę, lek immunosupresyjny, czyli obniżający od, e, moc układu odpornościowego, stosowany przy przeszczepach, chorobach autoimmunologicznych, chorobach jelit i tak dalej. Sulfasalazyna, która prze-, przejawia działanie immunosupresyjne, przypomnijmy jeszcze raz, obniża w ten sposób moc układu odpornościowego, przeciwzapalne na przykład w R Z S, czyli reumatoidalnym zapaleniu stawów, chorobach jelit i tak dalej. Poważnym obciążeniem dla organizmu powodującym, wpływającym na niepłodność jest stres, cichy zabójca płodności. Niszczycielska moc stresu zabija rozwój plemników i odbija się na zdrowiu dzieci. Nawet umiarkowany, ale przewlekły stres może zaburzyć rozwój plemników, a to odbije się na zdrowiu potomstwa. Dzieci będą mniej odporne i bardziej podatne na stres. Stres zwiększa stężenie prolaktyny, co może stać się przyczyną cykli bezowulacyjnych, a obniżony poziom progesteronu utrudnia zagnieżdżenie się zarodka. Często dochodzi do zmniejszenia ilości produkowanych estrogenów, co z kolei powoduje niepełnowartościową owulację. Jakie są typowe medyczne lecze-, typowe metody medyczne leczenia niepłodności? To jest przede wszystkim tak zwana naprotechnologia i zapłodnienie in vitro. In vitro, czyli w szkle. Mówimy kolokwialnie zapłodnienie w, z, życie z probówki. Naprotechnologia jest określana jako inwestycja długofalowa, w której nie da się dokładnie określić jej kosztów, bo trzeba tutaj również mówić o kosztach.
Z kolei zapłodnienie in vitro to jest koszt siedem do czternastu tysięcy złotych, czasami więcej, plus koszty dodatkowe, a więc wizyty kontrolne, diagnostyka pary przed samym zabiegiem i tak dalej. Naprotechnologia polega na bardzo szczegółowej obserwacji kobiecego cyklu miesiączkowego. Czyli para starająca się o dziecko musi opanować umiejętność bardzo skrupulatnej obserwacji i kilkakrotnych zapisów ich wyników w ciągu dnia, a więc ilości śluzu z szyjki macicy oraz jego konsystencji, wydzielin z pochwy, owulacji, nasilenia krwawienia miesięcznego, plamień pojawiających się między miesiączkami oraz różne zaburzenia cyklu menstruacyjnego, długość samego cyklu oraz kolejność poszczególnych faz. Zapłodnienie z kolei in vitro, czyli pozaustrojowe, to jest laboratoryjna metoda zapłodnienia polegająca na połączeniu komórki jajowej i plemnika poza żeńskim układem rozrodczym. Wymaga między innymi zastosowania terapii hormonalnej. I w trakcie terapii hormonalnej, czyli podawania leków pobudzających jajeczkowanie, rośnie poziom estrogenu i progesteronu. Możliwymi skutkami jest zatrzymywanie wody w organizmie i zwiększenie masy ciała, puchnięcie, mdłości biegunka, uczucie dyskomfortu w dole brzucha i obolałe piersi, wahania nastrojów, bóle głowy, zmęczenie, powikłania w postaci reakcji alergicznej, hiperstymulacja jajników, niewydolność jajników i, koniecz-, i konieczność w końcu przerwania procedury in vitro. Ale jeżeli jest hiperstymulacja jajników, to czasami dochodzi do ciąży mnogiej i rodzi się, tak jak ostatnio słyszeliśmy, yy, po prostu rodzą się na przykład trojaczki, pięcioraczki i tak dalej. Ciąża po in vitro, jak wspomniałem już, to jest bardzo często ciąża mnoga i zwiększone ryzyko niż ciąża pojedyncza. Często dochodzi do porodów przedwczesnych, urodzenia się wcześniaków z niską wagą urodzeniową, z ryzykiem pojawienia się wielu problemów zdrowotnych w związku z niecałkowitą dojrzałością wielu układów organizmu. A więc jeżeli weźmiemy teraz, podsumujemy naprotechnologię zapłodnienie in vitro, żadna z tych metod nie daje zadowalających rezultatów, ponieważ kompletnie nie bierze pod uwagę potrzeby oczyszczenia i odżywienia komórek naszego organizmu jako podstawowego warunku zdrowia i sprawności we wszelkich aspektach funkcjonowania organizmu. Więc po raz któryś z kolei trzeba przypomnieć, że sposób odżywiania się w rodzinach ma wpływ na płodność przyszłych rodziców, na zdrowie i samopoczucie dziecka, począwszy od wielu miesięcy przed poczęciem, przez pierwsze lata życia, jak i później. To trzeba przypominać jak mantrę. To powinno stać się podstawą zdrowego życia i zdrowego potomstwa. Więc jak zadbać inaczej o płodność? Co, kiedy, jak?
Odpowiedzialni, inteligentni partnerzy, przyszli rodzice powinni przede wszystkim zdobyć odpowiednią wiedzę. Oboje stosować przez kilka miesięcy kompleksowe wspomaganie organizmu ściśle dobranymi, naturalnymi suplementami diety, czyli tak zwaną żywnością funkcjonalną, żywnością specjalizowaną. Wyeliminować w miarę możliwości wszelkie czynniki sprzyjające pogarszaniu stanu ich zdrowia, sprawności i witalności. Przyszli rodzice powinni odżywiać się produktami jak najbardziej naturalnymi, oczyszczać organizm z toksyn, czyli kwasów sprzyjających stanom zapalnym, wspomagać organizm naturalnymi suplementami diety bogatymi w kwas foliowy, czyli witaminę B dziewięć oraz inne witaminy z grupy B, omega trzy, witaminy A, C, D, E, L-karnitynę, która poprawia ruchliwość plemników, związki wapnia, zaznaczam, specjalne związki wapnia łatwo wchłaniające się w organizm, w organizmie, na przykład cytryniany, magnezu, miedzi, potasu, cynku, krzemu i tak dalej, koenzym Q dziesięć, probiotyki, kolostrum. Być aktywnym fizycznie, ale bez przesady, kilka razy w tygodniu. Zwiększa na przykład u mężczyzn poziom, poziom testosteronu, dotlenia organizm. Stosować techniki relaksacyjne w celu redukcji stresu. Unikać gorących kąpieli i obcisłej bielizny. Wysypiać się. siedem osiem godzin snu na dobę i ważne jest w jakim okresie, a więc powinniśmy iść spać gdzieś około godziny dwudziestej drugiej. Przyszli rodzice powinni także stosować odżywianie i suplementację zwiększające pH organizmu, czyli zmniejsza, zmniejszające zakwaszenie tkanek i ułatwiające w ten sposób zapłodnienie. Naturalne kwaśne środowisko pochwy wpływa niekorzystnie na żywotność plemników. Powinniśmy ograniczyć w diecie kawę, alkohol, mięso i nabiał, słodycze, mąkę pszenną i przetwory, czyli produkty zakwaszające organizm. A więc chodzi o naturalne wspomaganie organizmu. To naturalne wspomaganie organizmu daje cały szereg efektów, a więc przywrócenie równowagi metabolicznej, aktywizację procesów samonaprawczych, samouzdrawiających, rewitalizację organizmu, usprawnienie gospodarki elektrolitycznej, enzymatycznej, hormonalnej, wzrost energii życiowej, witalności już na poziomie komórkowym. Dochodzi do harmonizacji wytwarzania hormonów, wpływ na wydzielanie i konsystencję śluzu szyjkowego, zwiększenie żywotności odpowiedniej ruchliwości plemników, ułatwienie zapłodnienia. Jak bardzo cenne jest posiadanie upragnionego dziecka? To tylko na to pytanie mogą odpowiedzieć jest jedynie ci, którzy już długi czas oczekują na upragnionego potomka, na to cudowne, wspaniałe dziecko, które może dać tyle radości w ich rodzinach.
A więc jeżeli, jeszcze raz powiedzmy sobie, jeżeli sposób odżywiania jest decydującym czynnikiem na płodność zwierząt, a płodność ze względów jedynie merkantylnych, komercyjnych jest ważna dla producentów, dla rolników, to pytanie, jaki to ma wpływ ten sposób odżywiania na nasze dzieci, na nasze organizmy, na naszą ludzką płodność. Kochani, jest szansa. Jest szansa. Życzę wam wszystkiego najlepszego.